Dzisiaj traf... Dzisiaj yy, babcia mi dała takiego Pikachu, albo nie. To było kiedyś, jak, jak babcia u mnie była, wtedy mojego taty nie było. Powiedz coś, tata, i zmień kamerkę.
Cześć.
A, nie musiałeś zmieniać. Zobaczcie. Ładny. A na gwiazdkę dostałam takiego Tailsa. Mama chciała popsikać y, inny perfum jed, na jeden ogon, a inny też perfum na drugi ogon. A tutaj mam wam powiedzieć, jaki Pikachu ma moce oprócz elektryczności, albo powiem z elektrycznością. Razi prądem, siatka pajęczynowa, siatka pajęczynowa i co jeszcze? Yy, stalowy ogon. Co jeszcze? Co jeszcze? Co jeszcze? Co jeszcze? Już nie pamiętam. Ale chyba to wszystkie. <coughs> No i ten. Idę wam pokazać nową płytę. Zaczekajcie tu trochę. Popatrzcie sobie na tego Pikachu. Jednak wszystkie płyty. Yy, przy, miałem SpongeBoba takiego, a to jest ten Spider-Man, widzicie?
Mhm.
To jest spin tak naprawdę, a to jest Need for Speed, to jest mojego brata gra.
Mhm.
No i mam też smoki.
Mhm.
Moja koleżanka Marysia <coughs> takie ma. A tutaj jest Little Big Planet trzy.
Mhm.
A tutaj jest taka... No to nie jest gra, tylko to jest bajka, widzicie?
Mhm.
Transformers. A to jest mój pad.
Mhm.
Tutaj się włącza na środek, ale no bo się wtedy oświeci. To znaczy taką reklamę. Tam, gdzie jest ten, zaoszukali, że, że na końcu jest pokazane, że uratowali świat. No i im się nie świecą pady, no bo tak naprawdę się tak świecą.
Mhm.
Widzicie?
Mhm.
Tak się świecą. No i za chwilę się włączy u mnie konsola. Więc wyłączam.
Dobra. Hej, pa, pa.
A nie! Czekaj, czekajcie, pa widzowie. Pa nara.
Mhm.